Ciężka.
Dobra, pokaż termin. Mamy 2015 rok. Gaśnica jest. Skończyła się w 2002 roku. To będzie jakieś 13 lat.
13 lat.
Dobra.
Sprawdzimy, co to jest warte.
Tylko nie w ognisko, żeby nie zgasło.
Czemu?
Właśnie tam.
Nie, bo zgaśnie.
Przed użyciem wstrząśnij.
O, tak przepraszam, bądź mężczyzną.
Raz, dwa, osiem. Dupa. <laughs> Nie działa.
Widzisz? Już wiesz, czemu nie ma zawleczki?
Ale jest pełna.
Ktoś na... Moje też. I sobie zobacz moją. A jakby się musiał... Ja bym się...
Działa, działa! Trzeba tylko przewalić porządnie.
No dobra, jeszcze raz.
Ola!
No.
No już nie da się drugi raz, no co?
Da się, zobacz. Ja już...
Nie ma dwóch naboi.
Że co? Że co? Jest ognisko.